Stan epidemii spowodował, że nasze ulice są puste, a imprezy odwołane. Na nudę jednak nie można narzekać, co udowadniają mieszkańcy gminy Tarnów Opolski, którzy w szczytnym celu chwycili za igły i nitki.
W ramach akcji takiej szycia maseczek, na którą wpadły emerytki z klubu seniora u nas w Tarnowie, pan wójt postanowił, żeby wspomóc tą akcję i szyjemy właśnie takie wielokrotnego użytku maseczki, przede wszystkim dla osób starszych. Jeżeli będzie możliwość, będziemy dystrybuować szerszemu gronu, ale na razie tylko dla osób, które są najbardziej narażone.
Inicjatywa szybko zyskała kolejnych uczestników, zawodowe krawcowe i tych, którzy opanowali podstawy pracy z maszyną do szycia. Zadania zostały odpowiednio podzielone i produkcja ruszyła pełną parą.
Szyją chętne panie z terenu gminy, część, która się już wcześniej gdzieś tam zorganizowała, później po komunikacie pana wójta doszły nowe osoby, no i tym sposobem mamy 20 takich chętnych pań, które szyją. Na początku ciężko było zdobyć materiał, mamy na razie 200 metrów materiału, ciężko było zdobyć również i tasiemkę, gdzieś tam partiami przychodzi. Dzisiaj odebrałem pierwszą partię maseczek, jest to około 40, ale trzeba mieć świadomość tego, no, że jest to też mozolna praca.
Mimo że praca do łatwych nie należy, to na apel wójta błyskawicznie odpowiedziało wielu chętnych do pomocy.
Przeczytałam apel w internecie, że są potrzebne. No a że jestem na emeryturze, mam trochę czasu, no to wzięłam się za to. A nie myślałam, że aż tyle będę szyła, <laughs> no ale dobrze to idzie. Więc dostałam zlecenie, bo to jest apel naszego wójta. No i był tu przedstawiciel z urzędu i przywiózł mi materiał i wszystko, co potrzebuję do tego i siedzę i szyję.
W gronie osób, które chwyciły za igłę, znalazł się także ksiądz Tomasz Jałowy, dla którego szycie jest pasją. I choć na co dzień zajmuje się szyciem szat liturgicznych, to błyskawicznie przestawił się na produkcję maseczek.
Otrzymałem materiał, otrzymałem wszystko skrojone już, więc tylko to trzeba siąść przy maszynie. A potrafię, tak, może nie jestem zawodowym krawcem, raczej to jest hobby i tak się nauczyłem. To oczywiście no, można to tak zrobić, tak, bawełniane maseczki z materiału, który mam dostarczony. Myślałem sobie, że choćbym kilka tylko uszył tych maseczek, to zawsze będzie to kilkanaście osób, które uszyją powiedzmy po 10. To każdego dnia to będzie jakaś tam porcja, którą będzie można przekazać tym potrzebującym. Myślę, że każdy z nas w tym momencie powinien szukać jakichś takich dróg, gdzie może jakoś pomóc.
Pomoc trafi do najbardziej potrzebujących, którzy znajdują się w grupie szczególnego ryzyka.
Przede wszystkim chcemy zabezpieczyć starsze osoby, które pomimo wszystko, że nie wolno wychodzić, to jednak będą chciały wyjść. Nie wiem, będą musiały, nie wiem, ale chcą wyjść. Więc proszę, zakładajcie te maseczki.
Najważniejsze jednak, żeby gdy nie musimy, nie wychodzić z domu. To najskuteczniejsza i najprostsza metoda walki z koronawirusem.